Ewangelia Życia. Jan Paweł II.
Uratuj Świętego. Przez 9 dni słyszeliśmy to zaproszenie do modlitwy, ale też do medytacji i to w oparciu o teksty, o nauczanie Sługi Bożego Jana Pawła II. Jest to najprostszy i bardzo pożyteczny sposób uczczenia wielkiego papieża i równocześnie przygotowania nas wszystkich do korzystania z jego osoby, z jego nauczania po wyniesieniu na ołtarze. Po to Kościół ukazuje każdego ze świętych, a tym bardziej nauczyciela tego formatu, ukazuje światu, żeby skorzystać z jego dorobku duchowego, z jego przewodnictwa. Przez 9 dni równocześnie odbywaliśmy szkołę wrażliwości społecznej, ale też wrażliwości na każde dziecko, zwłaszcza to nieurodzone, to pod sercem matki, a przez to patrzyliśmy i na samą matkę, i na całą rodzinę, bo przecież czas 9 miesięcy to jest dla każdej rodziny osobna, bardzo ważna w ich osobistym życiu chwila. Przez 9 dni równocześnie uczyliśmy się modlitwy, która zawsze konkretnie zwraca się do Boga z uwielbieniem za Jego dar, za dar życia, a także z prośbą o to, co człowiek może z siebie, ze swojego skarbca, z dobra swego dać drugiemu. Jest to więc szkoła duchowości, szkoła właściwego chrześcijańskiego rozwoju wewnętrznego. Jestem osobiście wdzięczny organizatorom, księdzu Tomaszowi i jego współpracownikom za kontynuowanie, to już trzecia edycja, ale równocześnie jestem rozradowany tym, że tak liczna rzesza zainteresowanych, współuczestników, wrażliwych gromadzi się wokół tej inicjatywy i życzę, żeby następna edycja była równie zachęcającą, a będzie to już budowanie pomnika błogosławionemu Janowi Pawłowi II.
Uratuj Świętego. Módl się z nami o to, by nikt nie pozbawiał nienarodzone dzieci radości przeżywania dzieciństwa. Przyłącz się i wejdź na stronę www.uratujswietego.pl.